Siema, witajcie na kanale Mati Spaw. Po mojej krótkiej nieobecności dzisiaj w odcinku będziemy montować piec na moim warsztacie. Z racji tego, że już jest ta pora, że jest zimno i pasowałoby się jakoś ogrzać. Aktualnie mam na warsztacie 5 stopni ciepła, no to jest zimno. A wcześniej miałem ze swoim piecem taką prowizorkę, że postawiłem pod okno, spirala podłączyłem, no, znaczy spiąłem i no grzała, ale 2-3 odpalenia i po prostu spiral się, no bo aluminium cienkie, to się stopiło. I właśnie patrzcie, tu już mam zestaw właśnie do montażu pieca. Co kupiłem? Kupiłem 10 metrów rury, do tego 3 kolanka 90, też 120 i plus daszek, plus obejmy 8 sztuk razem. Tak. No to okej, dobra, to potwieramy paczki, zobaczymy, co przyszło, w jakim stanie i zaczniemy działać powoli. A może na początek zaczniemy od tego. Czekajcie, muszę... Okej. Widać elegancko, dobra. Tą stroną. Jak tu się dostać tak właściwie, żeby z tego za bardzo... Żeby zrobić to z głowy, żeby było. Dobra. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 10. Dobra, jest 10 metrów, no bo każda z nich o długości metra. Spoko. Powiem wam, że jeżeli chodzi o ruły, jest ok, jest fajnie. Kupiłem w sumie za jedną metrową wyszło mi 25 zł płaciłem. To za same rury mi wyszło 250 zł. A jeżeli chodzi o kolankę, no to musiałbym sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie ceny, ile mnie to wyniosło, ale to już w sumie mniejsza z tym.
Ogólnie za wszystko, czyli za cały zestaw, wyszło mi jakieś 380 zł. Więc myślę, że przyzwoita cena. Chociaż ostatnimi czasy wszystko idzie w górę i drożeje, także no wiadomo. Dobra, okej. I w tym pewnie kartoniku co znajdziemy? Pewnie tu będą kolanka prawdopodobnie. Ach. Ofoliowane folie. Dobra. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Ewentualnie jak są jakieś problemy, że coś jeszcze źle nagrywam, to proszę piszcie w komentarzu, bo wiadomo, człowiek się całe życie uczy, tak? Dlatego warto posłuchać opinii, komentarzy i zmieniać. Poprawiać, żeby było to tak jak należy, żeby się wam przyjemnie oglądało. Dobra. Tutaj. Co my tu mamy tu? Tak. Mamy kolanka. Mamy daszek. O, proszę was. Daszek. No. To wziąłem ten taki jeden z tańszych, ten najtańszy, bo mi tam nie trzeba. Kolanka. No to dobra. Wszystko już powyciągałem, tylko... No zaraz. Tak to się właśnie prezentuje, tak. Taki mam zestaw właśnie, żeby sobie piec zamontować. Tylko właśnie tego dzisiaj nie zrobię, bo jest taki powód. Powód jest prosty. Nie mam obejm, żeby sobie już... Nie mam po prostu obejm, żeby te rury już przymocować na stałe. Więc dzisiaj sobie zrobię pewne przymiarki i tak dalej, i tak dalej. Wykuję otwór. O tutaj w ścianie. O tam, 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 tam w rogu. Tam. Tam, tam. Dobra, mniej więcej tam w rogu. Zrobić jeszcze otwór pod rurę, żeby to wpuścić. Także no tego nie będę nagrywał, no bo każdy wie, jak otwór zrobić. Ewentualnie, no jutro nagram z całości, jak już tutaj składam. Dzisiaj sobie wymierzę i tak dalej. Także co? Na dzień dzisiejszy to będzie tyle. Okej, także jak widzicie, ja już sobie w piecu palę, no bo kurde wiadomo, na polu zimno jest. Jeszcze dzisiaj taki wiater, to no zeszło mi z tym montażem Wczoraj już miałem otwór przygotowany, no to około 2 godzin mi przyszło mi to zrobić. No to myślę, że no w miarę. I no w sumie nie miałem czasu po prostu nagrać, jak prace postępowały. Po prostu chciałem to zrobić, żeby móc sobie zapalić. Palę to jakieś półtorej, godzinę półtorej, jak się pali. Ostrość, ostrość, telefon, o, mam ostrość. I było stopni 4. Aktualnie jest po półtorej godzinie palenia. Tak, półtorej godzinie. Jest 14 stopni albo 13, czekajcie. 13 stopni, także powiem wam, że no ten piecyk fajnie grzeje, daje tutaj radę. On tu nie jest wielki warsztat, ma jakieś 20-24 metry kwadratowe, ale stoi w tym kącie, a tu przy stole na końcu drugim jest normalnie ciepło, czuję po prostu jak piec grzeje. I o tutaj na drugim pomieszczeniu, o, na drugim pomieszczeniu, jak tu już, bo tu rurę puściłem właśnie koło okna i właśnie to ciepło też przechodzi nam na tamto pomieszczenie. No w sumie o to mi chodziło, żeby tam też podgrzać. No to okno, no to do wymiany. Dobra, ale tak, ja wam powiem, opowiem, powiem, zobaczycie jak zrobiłem, jak podłączyłem piec, rury, wszystko. No to wiadomo, jak pamiętacie z wczoraj, jak wam mówiłem, no to wybiłem otwór. Tak wyszło, bo po prostu cegły mi się posypały, ale o, ostrość, znowu ostrość. Dobra, wyszło w ten sposób, ale ja tutaj po prostu wytnę blachę, otwór, no i po prostu taką maskownicę zrobię, że tego nie będzie widać. Tu mi poszło na ten odcinek dwie rury, czyli tu mi poszło 2 metry, a zostało mi jeszcze 5, no bo na drugi piec jeszcze myślę sobie tam w drugi warsztat robić i tam będę przykładał. Tu mi poszło, tu dałem jedno kolanko i tu dałem drugie kolanko. Dałem. Patrzcie jak grzeje, aż normalnie rura jest gorąca. Dobra. Tak. Tutaj rury nie są przymocowane do ściany, tylko tam za tym jest puszczony od razu uchwyt i kolanko i rurę na łączeniu po prostu przymocowałem. Docisło ładnie. Tu nie dawałem montażu do ściany ze względu na to, że jak jest obejma, uchwyt obejma, obejma może lepiej. I tu idzie gwint i tu idzie w ścianę, no to jest długie. A jak mi tu zależało, że to było przy samej ścianie, ale jeżeli chodzi o sztywność, to w ogóle to jest sztywne. A jeżeli chodzi do obejm, no to zastosowałem je, ich wykorzystałem w ten sposób, gdzie na łączeniach, no są, no kupiłem na te najtańsze rury na Allegro.
Więc no z pasowaniem było tak różnie, dlatego na łączeniach, tu w środku, żeby mi nigdzie dymu nie przepuścił, nic nie tego, po prostu dałem obejmy, ładnie to mi dociągło, że szczelinek nie ma i wszystko elegancko gra, także dymu mi tutaj jakiegoś, że jak dymu mi nie cofie w ogóle, także nie ma tutaj, że mi się tu kopciło czy coś. Także powiem wam, że fajnie to wyszło. Czekajcie, może wam tak pokażę, o, trochę z daleka, nie? O, jak to zrobiłem, tu jeszcze z tej strony. No, tu zastosowałem zaraz przy tym, przy piecyku jedną obejmę, tutaj na kolanko dałem drugą obejmę. Na łączeniach trzecia i czwarta, cztery obejmy. Zaraz przejdziemy do tego. Przejdziemy na pole i tam wam pokażę, jak wyszło. Ale powiem wam, że jeszcze nie skończyłem, ale to zaraz o tym. Ok, jesteśmy już na polu. Zobaczcie, tak się to prezentuje. Fajnie. Daszek jest już postawiony, ale po prostu... No tutaj jest jeszcze jedno kolanko, wiadomo. Tu zastosowałem jeden uchwyt, tak jak mówiłem. Tam w środku nie dawałem, zastosowałem drugi na powiedzmy na środku. No i tam dałem, no tu jest jeden kawałek metrowej rury. Tam jest taki miałem kawałeczek, to też dołożyłem rury. I daszek. Ale to jest, jeszcze jest praca nieskończona, bo po prostu jeszcze jedną rurę pójdę w górę, czyli ponad dach, tylko po prostu o tutaj, taką eskę muszę sobie zamontować, to kolanko takie. I przedłużę jeszcze jedną rurę. Nie kupiłem tego, kupię jutro. Kupię jutro, zamontuję. Aktualnie w piecu się pali, no problemów nie ma, fajnie idzie. A jutro to już będzie koniec ostateczny tej robótki. I ten. Chociaż w sumie mogłoby i tak zostać, ale jednak chcę to jeszcze metr w górę wypuścić, bo mam rurę. I ten. I no już nagrywał jutro nie będę z tego, bo w sumie nie będzie co. Zrobię zdjęcia i wrzucę na Instagrama, zobaczycie jak to wygląda. Dzisiaj w odcinku będzie to wszystko. Także dzięki za uwagę. Już niedługo kolejny odcinek. Dzięki. Cześć.